Soldier boy. You can kill me, Bakala Missy, Zara my baby. Yeah.
So it's not just the bed that looks good, right?
Mm-hmm.
I mean, not bad.
Oh, sexy mama.
Not bad for 50.
We will have no
No when?
Hej, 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 witam Was w kolejnym odcinku Wizy na Miłość i dzisiaj omówimy sobie naszego bohatera Usmana, o którym już kiedyś nagrywałam filmik. Jeżeli oglądaliście mój odcinek, w którym opisuję historię miłosną Usmana i jakże znanej Baby Girl Lisy, no to super, jeżeli nie, podlinkuję go Wam na dole. Obejrzyjcie, ponieważ jest to dosyć ciekawy odcinek. No i spoiler, nie kończy się najlepiej. Usman i jego starsza żona nie mieli happy endingu tej całej historii, jednak to nie oznacza, że Usman kończy z szukaniem tej jedynej. W świecie muzycznym, znany jako Soulja Boy, powraca w najnowszej serii Wizy na Miłość przed 90 dniami. Tym razem również zauroczony amerykańską kobietą, która jest troszeczkę starsza od niego. No i to właśnie o tym romansie dzisiaj będziemy rozmawiać. Usman na dany moment ma 32 lata, a jego nowy obiekt zainteresowań to Kimberly z Kalifornii, która ma 50 lat. Już od początku nowej serii widzimy, że Kimberly jest bardzo muzyczna, jest ogromną, ogromną fanką Michaela Jacksona, no i też Soulja Boy. Nie oszukujmy się, ale jednak twórczość Michaela Jacksona troszkę różni się od tego, co robi Soulja Boy, jednak Kimberly jest chyba jego numer jeden fanką.
Fire, fire. Me not gonna lie, if you ask me to be my lover, lover. And I swear I have never been so happy. He has completely changed my life.
Tell me, who are you listening to?
I am listening to Usman Umar, AKA Soulja Boy.
Oboje poznali się online przez to, że Kimberly jest jego ogromną fanką, no znowu się powtórzę. Jednak Usman podobno czuje coś więcej do Kimberly niż tylko relacja artysta-fan i zaprasza ją do Tanzanii na plan kręcenia jego nowego teledysku. Kimberly jest niesamowicie podekscytowana i jest gotowa rzucić wszystko i jechać. No ale zanim to się stanie, musi porozmawiać z najbliższymi. Jeden z ważniejszych tematów, który poruszają, to dzieci. To jest najczęściej poruszany temat w przypadku właśnie par, u których mamy różnicę wieku. Tym bardziej jeżeli kobieta jest starsza, a co jeżeli on będzie chciał mieć dzieci? No i ten temat jest tutaj poruszany. I odpowiedź Kimberly dla niektórych wydaje się być dosyć szokująca, ponieważ mówi ona, że ona nie chce mieć więcej dzieci.
Jest od niego starsza i nie miałaby problemu, gdyby oni, załóżmy, byli już po ślubie, gdyby Usman chciał mieć kolejną żonę właśnie po to, aby ta dała mu dzieci. Powiedziała, że nie ma w tym żadnego problemu i jak najbardziej mogłaby w ten sposób żyć. Nie oceniajmy tego, ponieważ są osoby, które są z tym okej, są takie religie, są takie wyznania i tak jak dla jej najbliższych może wydawać się to dziwne, no to może ona faktycznie nie ma z tym problemu. Powiedzcie mi, czy oglądaliście kiedyś taki program, on już taki mało na bieżąco jest, chociaż chyba nowe odcinki nadal lecą, gdzie jest mężczyzna, który ma chyba z 5 tych żon i oni mają takie domy, jeden obok drugiego i te żony mieszkają w tych domach obok siebie i on po prostu spędza na przykład poniedziałek u jednej, <laughs> wtorek u drugiej i tak dalej, i tak dalej. Z każdą ma dzieci i to jest taka jedna wielka happy family. Dajcie znać, czy pamiętacie to. Ja na ten moment nie pamiętam, co to jest za serial, znaczy serial, to jest taki film no wiecie, tak jak Wiza na miłość. Po angielsku to było Sister Wives, czy po polsku to były żony siostry? Nie wiem, ale dajcie znać, czy oglądaliście. Więc może Kimberly też chce być właśnie taką żoną siostrą. Kimberly jako pierwsza dociera na Zanzibar. Przed sobą ma samotną noc, a następnego dnia szykuje się na poznanie Usmana. To jest pierwszy raz, kiedy go zobaczy i jest niesamowicie podekscytowana. Oglądając ten sezon widzimy, że jej stylizacje totalnie oddają to, jaką oddaną fanką Soulja Boy Kimberly jest, ponieważ zawsze ma na sobie koszulkę właśnie z jego zdjęciem. Kimberly jest podekscytowana, niesamowicie szczęśliwa i z bukietem róż wyrusza na lotnisko. Jedno, co mi się podobało, można ich oceniać jak chcecie. I można powiedzieć, że tak jak w zeszłym przypadku ze swoją byłą żoną Baby Girl Lisą, Usman chce tylko wykorzystać starszą kobietę, która jest z Ameryki, aby poszerzyć swoje horyzonty, jeżeli chodzi o karierę, ale tutaj przyjeżdżając właśnie na Zanzibar wraz ze swoim asystentem i menadżerem mówi: hej, wy tutaj poczekajcie, ja się chcę z nią spotkać sam. Więc wydaje mi się, że jak najbardziej jakiś tutaj level respektu do Kim jest. No i słuchajcie, moment, w którym widzą się po raz pierwszy, ona jest podekscytowana, po prostu tyle emocji, a widać, że mu się podoba mu się to gwiazdorzenie, w sensie on widzi swoją największą fankę i jest taki aha, aha.
My God. Whew. <laughs> I'm gonna cry. So I'm at the airport, waiting to pick up Usman, and he'll be here like any minute. Oh my God.
I tutaj zostajemy przedstawieni temu, jak Usman wymawia imię swojej potencjalnej dziewczyny i ona za każdym razem podczas tego sezonu, jak on wymawia jej imię w ten sposób, to ona się rozpływa. Mianowicie Kimberly, Kimberly. I ona po prostu jak masełko się rozpływa.
Oh my God.
Oh my God.
Oh my God, it's huge. Look at my hands.
Ich pierwsze spotkanie nie jest tak romantyczne i wspaniałe, jakby mogło się wydawać. Wiecie, czasami mamy pary, które są dosyć niezręczne, czasami mamy pary, które po prostu rzucają się sobie w ramiona i po prostu, Boże, jak ja cię kocham. No tutaj było tak na spokojnie bym <laughs> powiedziała. Usman mówi Kimberly, że wygląda ona na 31-32 lata. No wydaje mi się, że <laughs> jest tutaj bardzo, bardzo miłe i bardzo jej słodzi, no więc no nie można się za bardzo do tego przyczepić. Kimberly ma ogromną nadzieję, że już od początku będzie spędzała noce ze swoim ukochanym, jednak nie są oni w żadnym oficjalnym związku. Mimo tego, iż Kimberly wynajmuje najbardziej ekskluzywny pokój w tym hotelu, w którym obydwoje będą spać, no to Usman mówi, że no on ma swój i nie będzie z nią sypiał, ponieważ w ogóle jeżeli chodzi o to samo łóżko, tak, jeżeli po prostu spać w tym samym łóżku, ponieważ w jego kraju jest tak, iż jeżeli nie jesteście parą, nie jesteście zaręczeni, zaręczeni to jest słowo kluczowe, zaręczeni, to nie wolno wam się przytulać, całować, ani spać w tym samym pokoju. To jest moment z wywiadu z Usmanem i osoba zadająca mu pytania mówi, ale przecież ty i twoja była żona spędziliście bardzo intymną noc już pierwszego dnia. Na co Usman odpowiada, tak, ale byliśmy zaręczeni. A Kimberly nie jest nawet jego oficjalną dziewczyną. On przez cały sezon nazywa ją potencjalną dziewczyną i Kimberly, jak taka zakochana nastolatka w swoim idolu, czeka, aż dostanie awans z bycia fanką, koleżanką do bycia dziewczyną. No nie będę oszukiwać, w jakiś sposób jest to słodkie, że ona jest taka zakochana i taka, wiecie, jak szalona szesnastka, kiedy ma 50 lat. Wszystko wydawałoby się takie w miarę spokojne i normalne, mogłabym tak powiedzieć, no ale Kimberly przywiozła prezenty. No bo jak to, żeby inaczej? I nic dziwnego, że zostaje tutaj im przyklejona łatka, że Usman to jest sugar baby, ponieważ Kimberly przywoził mu dosyć drogie prezenty. Jak widzicie, Usman jest niesamowicie zadowolony ze swojego najnowszego laptopa od Apple oraz najnowszego PlayStation
Another gift.
No! PS5! No, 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 no. Oh my. Kimberly.
Do you like it? No, that's like girlfriend status right there.
You're really a potential right now, I'm telling you.
i przytula i obdarowywuje te przedmioty większymi uczuciami niż Kimberly, która siedzi tam i tak, ja też bym chciała być przytulona i pocałowana, podczas kiedy on po prostu wyściskuje wszystkie soki, wyściskuje wszystkie soki z tego <laughs> PlayStation. No i słuchajcie, Usman zabiera prezenty i idzie do swojego pokoju.
Are you gonna sleep with that instead of me?
Like, no.
That's cool. Usman is literally hugging and kissing his gifts, and I'm sitting over here like, hello, can I get some of that?
I am sincerely hoping by the end of this trip, I get as much action as those damn gifts did.
Kimberly jednak uzbroiła się w cierpliwość i mówi, że nie da za wygraną. Pod koniec tych 2 tygodni ona chce być oficjalną dziewczyną i wiedzieć też, czy jest gdzieś ta seksualna chemia pomiędzy nimi. Nie zapominajmy, że Usman nie jest tam tylko dla Kimberly. Cała ta wycieczka jest zorganizowana z powodu jego najnowszego teledysku, który będą tam kręcić. Więc następnego dnia Usman i jego team, menadżer i asystent, spotykają się, aby porozmawiać o spotkaniu z jedną z większych gwiazd na Zanzibarze. Kimberly idzie na to spotkanie wraz z Usmanem, no i jego asystent i menadżer mówią, że no wiecie, no jeżeli będziecie pokazywać uczucia do siebie publicznie, no to to nie jest najlepsze, no bo ty jesteś gwiazdą i będą znowu komentarze, że znowu jest ze starszą kobietą. No i że ustawiliśmy spotkanie właśnie z tą młodą, bardzo popularną artystką, która jest popularna, słuchajcie, ma parę milionów na Instagramie, więc jest popularna. I jeszcze na chwilkę wracając do kariery Usmana, on to już nie ma co się śmiać, bo on naprawdę już jest gdzieś tam rozpoznawalny, prawdopodobnie bardziej dlatego, że jest w tym show, niż ze względu na swoją muzykę. No ale wydaje mi się, że nie jest on chyba aż tak zdesperowany, żeby rozkręcić karierę w Ameryce. Nie wiem, wydaje mi się, że jest gwiazdą swojego tam kraju, rejonu i jest całkowicie zadowolony z tego. Jednak wracając do tego spotkania, Kimberly coś wyczuwa, że jego menadżer i asystent specjalnie organizują to spotkanie, aby odciągnąć go od niej.
As his manager, I want the two of them to have this bond together.
Jednak Usman walczy o swoją kobietę i mówi, że na spotkanie z tą kobietą pójdą razem. Spotkanie poszło całkiem gładko, myślałam, że będzie więcej flirtu i że show podkręci trochę temperaturę tego wszystkiego, ale było jak najbardziej spoko i ta artystka też zachowała się bardzo fajnie w stosunku do relacji pomiędzy Usmanem a Kimberly, więc jeżeli to był jakiś złowieszczy plan rozdzielenia Kim i Usmana, nie zadziałało. Z dnia na dzień Kimberly traci trochę swoją cierpliwość i strasznie chce jakiejś bliskości z Usmanem. On na razie jeszcze jej nie pocałował, no i nie spędził z nią tej wymarzonej nocy. Ona zawsze robi się na bóstwo i nie może doczekać się, czy to ta noc, czy to ta noc. Jednak Usman wybiera noc w pokoju obok. Co jak co, Kimberly może być troszkę zdesperowana, żeby zaciągnąć Usmana do łóżka i to jest taki temat przewodni tego sezonu, bo to samo mieliśmy w przypadku Aliny i Kaleba. Wydaje mi się, że te show troszkę idzie w złą stronę i wydaje mi się, jakbym oglądała jakieś Love Island, ale nie możemy zarzucić tego, że Kimberly nie wspiera swojego potencjalnego mężczyzny, ponieważ jego była żona była bardzo, bardzo zazdrosna, a Kimberly wręcz na odwrót. Podczas kręcenia teledysku Usman tańczy z bardzo atrakcyjnymi młodymi kobietami i Kimberly nie jest zazdrosna.
Ona wręcz przechwyca tę pałeczkę, żeby być menadżerem i mówi, dlaczego to nie jest zrobione, dlaczego tutaj powtarzamy, dlaczego jego ciuchy nie są gotowe. Po prostu wiecie, bierze wszystko w swoje ręce i mówi, że jest po prostu zażenowana, że taka gwiazda jak Usman ma wszystko niegotowe, że jak możecie współpracować z taką gwiazdą i nie wszystko jest po prostu tip-top. Więc ona jak najbardziej go wspiera i to bardzo fajnie jest widzieć coś takiego, jednak no staje się dosyć niecierpliwa, jeżeli chodzi o tę wspólną noc. Dochodzi nawet do mini konfliktu, gdzie ona po prostu mówi, że nie rozumie, czemu on nie chce z nią spędzić nocy, bardzo naciska, w pewnym momencie nawet wspomina zaręczyny, kiedy Usman nawet nie poprosił ją o to, by była oficjalnie jego kobietą. No i wydaje mi się, że Usman czuje, że może ją troszkę odpychać i jeżeli ma jakiś złowieszczy plan w stosunku do niej, to twierdzi, że czas to wszystko uratować. I po tym, jak Kimberly wraca do swojego pokoju, zostaje sama, nagle puk, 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 Usman przychodzi i mówi, że spędzi z nią noc. Kimberly jest niesamowicie podekscytowana i myśli, Boże, to teraz, to teraz, to teraz. Jednak Usman bierze poduszki i mówi, że będziemy robić taką ścianę pomiędzy nami w łóżku, żebyśmy, broń Boże, się nie dotykali. <laughs> Dla Kimberly jest to krok w przód i uważa, że mimo iż nic się nie stało, to przynajmniej byli w tym samym pomieszczeniu i w tym samym łóżku, więc jest całkowicie zadowolona.
You know yam?
I know what a yam is.
That is how Nigerians are.
Okay.
We're like this.
Well, I wouldn't know. So, I mean, you could show it to me and let me see.
What is that?
Let me be the judge of your yammy.
Show what?
Your yam.
You will know when the time is right.
Really?
Yeah.
Will I know before this trip is over?
Just calm down, you know.
Okay. Okay.
What's going on tonight?
Well, I am trying to seduce Usman. So I have my, hey, liquid courage. I'm cute.
Why did you do that?
I mean, I just did it. I thought it was pretty.
It look good.
So it's not just the bed that looks good, right?
Mm-hmm.
I mean, not bad.
Oh, sexy mama.
Not bad.
You see that? Hey, you looking good. Yeah, good night.
No sex, I'm just gonna go to sleep.
No, no sex.
Like, what else do I have to do? No, I'm really, like, legit about to cry.
Listen. We will have sex when we decided to be boyfriend and girlfriend.
No, that's bull.
I tak naprawdę na tym kończą się odcinki, które na ten moment są dostępne do obejrzenia, więc nie wiemy, jak to dalej się potoczy. Jest to ciekawa para, powiedziałabym nawet trochę śmieszna. No bardzo niekomfortowo ogląda się to, jak Kimberly jest zdesperowana, aby zaciągnąć go do łóżka. No i jest to niekomfortowe, takie coś po prostu, wiecie, taka desperacja, której ona w ogóle nie ukrywa. Ja wiem, że może to jest jakaś frustracja, ale taka desperacja. Usman, ja nie wiem, jakie on ma zamiary co do niej. Ponoć podejmuje kroki dużo wolniej po tym, jak nie wyszło mu z Baby Girl Lisą, ale czy on chce ją wykorzystać? Tak jak oglądałam mój filmik na temat tego jego pierwszego związku z Lisą, znaczy ogólnie pierwszego związku z Amerykanką i tam mówiłam, że no jest dużo podejrzeń, że on chce po prostu ją wykorzystać, wiecie, dostać wizę i tak dalej. Czy tu jest ta sama kwestia? Nie wiem. Czy stara się on po prostu wyglądać bardziej legitnie? Nie wiem. Zapraszam Was oczywiście serdecznie do gorącej dyskusji w komentarzach, co Wy myślicie. No i będziemy oglądać dalej, zobaczymy, czy Kimberly zaciągnie Usmana, Soulja Boy do łóżka, czy też nie.
Ja Wam w tej chwili dziękuję serdecznie za oglądanie kolejnego odcinka na moim kanale. Zapraszam do subskrybowania, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Może w tym roku uda się do 2000. 2000? 200 tysięcy! Uda się do 200 tysięcy w tym roku. To tylko 50 tysięcy osób w ciągu roku. Ludzie manifestują o wiele większą publikę obserwujących. Może się uda. Ja Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!